Jedziemy. No jeszcze nie teraz.
Jeszcze nie teraz?
Jeszcze na dwupasmówka, wariacie, ty no. Spina? Zrób spinę.
<laughs>
No, teraz będziesz deptał?
O, to tutaj prawy pas to jak ten, to jak szybko to prawym lecę, tak?
Nagrywamy. No.
No, dawaj.
No to but. Bujaj go, ciągnij go jeszcze, ciągnij go.
Tak?
Tak gdzieś do, do, do sześćdziesięciu lekko możesz go ciągnąć. Dobra.
A.
Ile tam na liczniku?
Waga dwadzieścia.
A, bo ty na kilometry patrzysz.
Tak.
Artur, do prawej, do prawej.
O, teraz spinka jest, stary. Taka po konkrecie, kurwa.
Zaraz ci się skończy, więc albo but, albo zwolnij.
To but, nie?
But. Do prawej ciutkę. Dobra.
Kierunek czy nie?
A.
Oj, to kierunek.
Jak było?
O, stary.
Ale czuję, jak się spociłeś. <laughs>
Czuć, nie? <laughs> Kurwa. Stary. Pakę czterdzieści po lewej stronie, kurwa. O, proszę. Ale idzie auto, ci powiem ładnie, kurwa, wiesz.
No, zawsze mogłoby lepiej, nie?
No ale wiesz, jak ja patrzę z perspektywy Escorta, to to kurwa ta skrzynka chodzi elegancko wszystko.
No, tylko że wiesz, lepiej go przeciągnąć na tych obrotach trochę, nie?
Przeciągnąć go, tak, bo on wtedy pracuje, nie?
No. Się wtedy zwija lepiej.
No, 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 no.
No, uśmiechnij się.
Gdzie teraz? W lewo czy gdzie?
Prosto. Zwolnij. Bo tu rondo. Znowu rondo, ale jakie duże.
Wow!
My jedziemy prosto przez rondo.
Dobra. Tamtych puszczam, tamci mają już mnie puścić, nie?
Tak. Aj, kurde, na pisku poszedł.
<laughs>
Już prawie jak po swojej stronie jeździ.
Tak jest.
Jeszcze żeby mi tylko felk nie rysował.
No.
A masz dużą głowę.
Kurwa, weź ten telefon.
A co ty patrzysz?
No patrzałem, czy kurwa tam felga się nie rysuje <laughs> po, po lewej.
Teraz już wjeżdżamy do... Co to jest? Preston, nie?
Bryt, nie? Tak.
No pr.
No nie, to do sześćdziesięciu mogę lecieć na sobie, nie? Tutaj.
Trzydziestka tu jest.
trzydzieści minut, tak?
No. Pamiętaj, że jesteś w tym. W wielkim świecie, a nie w Szczecinie, nie?
No, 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 no. Kurwa.
Tutaj też mamy Subway.
<laughs> Bajka, tak. Biegasz. Też macie Subwaya?
No.
Subwaya.
A, już luzik, ręka na kiermanie, druga na, na biegach, kurde.
Tak. Ludzik wrzucony się leci.
Mm.
Ile minut kurwa wystarczyło? dziesięć minut.
Dopóki znowu byśmy nie wjechali gdzieś, kurczę, na autostradę, czy do większego miasta, na spinkę.
No, no.
Zaraz będziemy w prawo skręcać. No, już spinka była, bo kurde, spojrzenie na jezdni. Tutaj w prawo, nie tu, tylko tam.
Tam, tak?
No tu. O, będzie spinka, bo wąsko. Pamiętaj, że ci z naprzeciwko mają pierwszeństwo.
Tamci, ja wiem, wiem, wiem.
Tamci.
Aha, tak, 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 no, no.
O, spina. Wąsko.
Kurwa. W lewo.
No. I tu w prawo.
Z pierwszeństwem, tak?
No. Tam jak ten samochód, to będziemy w lewo.
Aha.
O, spinka, spinka, spinka. Wąsko, wąsko, zobacz, wąsko. Wąsko.
<laughs>
I w prawo.
Tutaj?
Tam.
Tutaj?
Uważaj na felgi moje.
Oj.
Tak, tutaj.
Czemu ty mnie takimi kurwa uliczkami prowadzisz wąskimi?
Ty, no do domu jedziemy, nie?
A to już tutaj jesteśmy, tak?
No. Tutaj nie tylko felgi porysujesz. Tak dla twojej wiadomości.
<laughs> Kurwa. W lewo czy w prawo?
W lewo. Tylko poczekaj, bo tu nie widzę, żeby gdzieś było miejsce do parkowania.
A to już nasza chatka, tak?
No, to tutaj zaparkuj. Tylko...
Przed tym Fordzikiem?
No, tylko przodem w tą mańkę.
Przodem w tą mańkę.
No to wjedź tu i wycofasz.
Aha, dobra, w porządku.
O kurwa, będę musiał cofać po lewej stronie.
Nic się nie dzieje, spokój. Dobra. Wsteczny. Bach.
Kurwa, lusterko trochę chujowo ustawione, ale chyba ładnie wiatr. Dojechać jeszcze, czy tak już go zostawię?
No stoisz na środku jezdni.
No świry.
No.
Ten, to ja go mogę dokręcić tutaj, jak chcesz, nie?
No to trochę go dokręć jak bliżej krawężnika. Tylko nie felgi, pamiętaj. Bo ci koszulę zabiorę ostatnio.
No, masz elegancję Francji. Ładnie stoi niż ten Fordzik, kurwa, przed nami.
No, no zaparkuj tak jak prawdziwy kierowca. Światełka, wiesz, wszystko.
Ry, pasiki, wyciera.